Witajcie na kanale. Niestety znów takie nagranie, a nie inne, ponieważ pierwotny plan, który miałem, musiał zostać wyrzucony do kosza, gdyż yy, pierwotnie nagrywałem to z komentarzem na żywo. Tak jak wy widzicie, to ja cokolwiek coś mówiłem, ale niestety jeszcze może do tego momentu było mnie słychać, ale później dźwięk był zbyt niewyraźny i stwierdziłem, że najwygodniej będzie dla was, jeżeli nagram to post factum, więc tak naprawdę nagrywam już drugi raz ten komentarz, tylko że tym razem będzie to trochę inaczej sformułowane, też inaczej zmontowane. Pierwotnie, mm, pierwotny taki plan był, że przedstawię wam mój tygod-, moje tygodniowe zakupy, plus pokażę wam moje ulubione produkty z danego działu. Więc zaczynamy od owoców i standardowo, jeżeli chodzi o owoce, no to tutaj mamy banany. Banany są uniwersalne na każdy porę roku praktycznie. Wiadomo, czasem są tańsze, czasem droższe, ale jeżeli chodzi o każdą porę roku, to zawsze je kupuję. Jak już je kupuję, to bardziej takie zielonkawe niż dojrzałe, ponieważ ja często używam banany do naleśników, załóżmy, a one są miksowane i wolę takie niedojrzałe niż dojrzałe, ale też używam je do posiłku przetreningowego, więc one i tak jeden dzień, załóżmy, czy kilka godzin są już po obraniu. Jeżeli chodzi o sezon jesienno-zimowy, no, a bardziej zimowy, no to wiadomo, że mandarynki, chociaż tym razem ich nie kupiłem, pomimo że cena nie jest taka zła, ale po dotykaniu wielu takich sztuk stwierdziłem, że jeszcze odpuszczę. Jeżeli chodzi o okres letni, wiosenny letni, no to wiadomo, że pomarańcze, znaczy nie pomarańcze, tylko brzoskwinie i nektarynki są królem. A jeżeli chodzi o takie mrożonki, no to do owsianki oczywiście królują truskawki, borówki oraz maliny. Kupiłem w tym razem truskawki i borówki, bo maliny miałem jeszcze, więc odpuściłem. A tutaj jeszcze była promocja na borówki, że jak kupię dwie, no to będzie niższa cena. A ja, że ja jestem czasem cen, januszowym, cen, januszowym, januszowe ducha we mnie jest, no to czasami tak jest. Jeżeli chodzi o pieczywo, no to u mnie króluje chleb górski. Czasem kupuję chleb, znaczy bułki bawarskie, czy tak się nazywają, ale dawno ich nie kupowałem. Jak już ostatnio, no to tylko chleb górski za cztery dwadzieścia dziewięć, takie jedna, czterysta siedemdziesiąt pięć gramów ma. I przechodzimy do warzyw. Warzyw, no to czosnek musi być, akurat mi się kończy, to widziałem, że jeszcze była promocja, no to wziąłem taki bioczosnek. Nie kupuję ze względu na to, że jest bio, tylko że akurat była promocja i no i łatwiej się obiera. Cebula, no to kupuję akurat tutaj bez łusek.
Zazwyczaj kupuję i tak jedną sztukę, jak jestem w Lidlu, więc stwierdziłem, że dokupię jedną sztukę. Marchewki akurat mam w domu, więc nie kupiłem tym razem, ale tutaj pokazuję, jaką zazwyczaj kupuję, czyli taką białą marchew mini lub ewentualnie takie większe opakowaniu. I właśnie to mam w domu, która mi się jeszcze nie skończyła, kilogramowa. I takie zazwyczaj warzywa u mnie górują. Ostatnio jestem fanem kupowania pieczarek. Tutaj akurat kupiłem pięćset gramów jedno opakowanie. Tutaj te opakowanie dwieście pięćdziesiąt gramów uważam, że są nieopłacalne, dlatego ich nigdy nie kupuję. W zamian za to kupuję te trzystugramowe brązowe pieczarki, co ostatnio właśnie wykorzystałem do naleśników na słono. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli praktycznie taka sama cena jak za dwieście pięćdziesiąt gramów. Tutaj kupiłem dwa opakowania, gdyż przez to, że w sumie sobotę i niedzielę nie będzie otw-, nie będą otwarte sklepy, więc kupiłem na sobotę i niedzielę, jeżeli miałbym ochotę na naleśniki, które ostatnio widzieliście przepis. Biała kapusta to właśnie też do tych naleśników, co ostatnio wykorzystałem. Jeśli, jako że mam jeszcze w domu, no to nie kupiłem. Taka jedna głowa kapusty starczy mi na co najmniej tydzień, więc luz, jeżeli chodzi o tą rzecz. Groszek konserwowy do mojego obiadu, który przygotowuję na cały tydzień. Ostatnio kupuję, kupuję właśnie pod to, ale czasami są, yy, kukurydza konserwowa, czasami jakieś inne fasole, czy jakieś warzywa strączkowe. W tym przypadku tutaj jeszcze kupuję drobno krojone pomidory w puszce firmy Multi. Uważam, że one są najlepsze, jeżeli chodzi o ten wybór, ponieważ są najbardziej, najwięcej smaku mają pomidorów. Jeżeli jeszcze chodzi o warzywa, no to mrożone brokuły. Już wybieram bardziej mrożone niż te sezon, niż te świeże, ponieważ te świeże czasami są jakieś bez smaku, a te mrożone, jak się je odmrozi, no to jest ok. I przechodzimy do mięsa. Jeżeli chodzi o mój obiad, no to kupuję tym razem mięso mielone, czy to z indyka, otłuszczone dwa procent, co widzieliście wcześniej, oraz mięso mielone z szynki wieprzowej. Te dwa rodzaje mięsa mieszam ze sobą i daję do swojego obiadu i bardzo dobrze wchodzi. Jeżeli nie mam, e, okresu, gdzie kupuję te mięso mielone, no to kupuję właśnie takie mięso z polędwicy, e, polędwiczki z piersi z kurczaka. To często właśnie kupuję w okresie, gdy jestem na redukcji. Przechodzimy do nabiału, a raczej bardziej o-, na ser teraz. High protein, ser żółty. Nie kupuję dlatego, że jest napisane high protein, tylko dlatego, że ma mniej tłuszczu, ale bardziej ja wolę mm, wersję cheddar. Niestety, jak widzicie, nie było, od kilku dni ich nie ma. Nie wiem czemu. Czy u was też tak nie ma? Czy to jest kwestia tylko, że w moim lokalnym Lidlu tego nie ma. Jeżeli chodzi o serek wiejski, no to tej samej firmy kupuję właśnie też napisany high protein z Pilosa, ale tak samo nie kupuję dlatego, że jest napisane high protein, tylko raz, że ma mniej tłuszczu, a dwa, że są gęste i o to mi chodzi właśnie. Serek wiejski, który wykorzystuję do, czy to do naleśników jako formę farszu, czy to do owsianki, muszą być gęste. Ale z, Kupuję też oczywiście twaróg chudy. Ostatnio przesiadłem się na łaciate. Wcześniej kupowałem firmy Pilos, ale jakoś mi bardziej się spodobały firmy łaciate, więc wybieram taki. Tylko że tym razem i tak nie wybrałem ich, ponieważ jeszcze mam sześć opakowań w lodówce. Tylko wam pokazuję, jakie firmy wybieram. Przechodzimy do węglowodanów. I tak, jeżeli chodzi o mój obiad aktualnie i jako że jestem na masie, no to kupuję ryż parboiled tej firmy. To chyba jest zwykła firma lidlowska. Bardzo dobry, mi, mi, mi smakuje, więc nie zmieniam. Jeżeli jestem w okresie na początku masowym, ewentualnie yy, na końcu, nie, na, na początku masowym i na początku redukcyjnym, to kupuję makaron. Nieważne jaki rodzaju, ważne, że jest makaron pięćset gramów czy tam czterysta gramów. Tu wiadomo, owsianka błyskawiczna to wykorzystuję do y, owsianki lub do posiłku przetreningowego tej firmy. Y, czasami są takie większe opakowania, ale to są rzadkością. Tutaj jeszcze Wam pokazuję, co kupuję ewentualnie, jak jestem na redukcji. Takie warzywa, znaczy takie makarony warzywne. Tutaj akurat z groszku i ciecierzycy. Po trzysta czterdzieści kalorii na sto gramów to jest bardzo mało, jeżeli chodzi o makarony, a nie smakują tak źle, jakbyście mogli pomyśleć. Wypróbujcie, jeżeli tego nie znacie. No i ostatni rodzaj węglowodanów, który wykorzystuję, gdy jestem już na praktycznie końcowej fazie redukcji, a nawet bym powiedział, że przez większość czasu redukcji, czyli ziemniaki gotowane, już tutaj takie gotowe do odgrzania. Jeżeli macie więcej czasu, no to kupujecie po prostu zwykłe ziemniaki. Przechodzimy do napoi i wody. Oczywiście jeżeli chodzi o wodę gazowaną, no to króluje u mnie muszynianka, jako że jeszcze praktycznie nie wykorzystałem ani razu, a i nie kupiłem dlatego, że, tak jak mówię, a nie, tym razem nie kupiłem dlatego, że kupiłem inną wersję wody. Nisko to tutaj właśnie pokazuję cisowiankę niegazowaną, którą kupuję do siłowni, ale tutaj właśnie Żywiec Zdrój, mało gazowana, że tak powiem. Tym razem tą kupiłem, bo była za dziesięć dziewięćdziesiąt taka zgrzewka. Tutaj nieładnie widzicie, ale dopiero po zakończeniu nagrania wziąłem, stwierdziłem, że potrzebuję. Jeżeli chodzi o taki napój na wieczór, do kolacji, co nie ma kofeiny, no to kupuję właśnie taki iced tea, zero cukru, dobrze wchodzi, nie trzeba kupować jakieś tam firmowe, to też dobrze smakuje. Czasem kupuję brzoskwiniowe, a czasem cytrynowe. I przyprawy. Najczęściej wybierane przeze mnie przyprawy, no to czosnek granulowany, zioła prowensalskie, oregano, papryki wędzone na słodko, oczywiście sól, pieprz i tutaj zauważyłem właśnie, że nie wziąłem pieprzu ziołowego, bo myślałem, że mam w domu, a jednak nie miałem. I właśnie tego typu przyprawy najczęściej wybieram do swoich posiłków. Czasem, a jeszcze oczywiście pie-, papryka ostra. Tutaj też tym razem nie wziąłem, że, dlatego że miałem.
I przechodzimy do takich dodatków już. Tutaj to, co mignęło, a niestety słabo było widać, bo nie zauważyłem, że tak mało było to widoczne, ale to był ten sos serowy, który wykorzystałem do naleśników. A jeżeli chodzi o takie fit produkty od S F D, tutaj akurat jest, to właśnie te Fruit Love Cocoa in Jelly. Tutaj jest smak truskawkowy i y, wiśniowy, który uważam, że są najlepsze dostępne w takich sklepach. A tutaj jeszcze pokazuję, że takie dżemy niskokaloryczne, które są o wiele lepsze wyborem niż takie klasyczne dżemy. Wydaje mi się, że dobrze smakują, jak na takiego typu produkty, a naprawdę można zaoszczędzić dużo kalorii. Ja i tak kupuję takie produkty, mimo że jestem na masie, bo jednak stwierdziłem, że na takich produktach można mm, zastąpić czymś innym. Na przykład kupujesz takie i jesz to, w zamian masz więcej kalorii na coś bardziej tak chamskiego, że tak powiem. E, tutaj jeszcze pokazywałem wam ketchup, który właśnie jest według mnie najlepszy, e, czyli tę pikantną wersję. No i oczywiście zakończyłem to mąką i tyle. Sorry, że taki krótki materiał dzisiaj, ale tak wyszło i jutro będzie, wydaje mi się, ciekawszy materiał, więc czekajcie. Trzymajcie się i pozostaw, pozostawcie łapkę w górę.